Wydaje się być
I musisz wejść w te tam ustawienia, jest tam na żywo, nie na żywo. Gitara siema, nie? Możemy grać już. Dobra. Działa. No działa konkretnie. Na antenie. Kosiu, Kosiu i tam wiesz, gdzie masz w telefonie tam czy na kanały itp. I tam jest na żywo, nie? Na YouTubie też to jest. Nie, Kosiu, Kosiu jest. Kosiu. Bez zdjęcia nic tam nie ma. Tylko tam są live'y, nie? Elo mordo. Elo, elo mordo, mordo siema, jak tam życie, yo. No dalej. Musicie to znaleźć. Kosiu, Kosiu, no low, yo. Ja tu nawet sobie odpalę mojego live'a, patrz na to. Patrz na to, ja to zaraz to odpalę. Patrz. Kosiu, Kosiu, nie? Wbijam tu w ustawienia. Nope. Kosiu, Kosiu, jedna subskrypcja, dwa filmiki.
29. minuta meczu. Szansa na tuzin bramek.
No, tam powinno lecieć teraz. No jak nie ma, nagrywam właśnie teraz na antenie jestem. No jestem teraz, no na antenie jestem, ty. No serio. Transmisja jest zarówno dźwięki i... Dobra. Nie, no nie wiem gdzie to, nie wiem, nie mam pojęcia. No ja chyba zaraz... No jak nie ma, jak ja nagrywam teraz na antenie jestem. I internetu jeszcze mi nie wywaliło, nie? Jak tam, drodzy widzowie, się czujecie? Zero widzów na live, jak tam? O, już zniszczył ktoś coś. Co za śmiecie głupie. Na żywo może wejść i tyle. Beka. No ja ich wszystkich sprzątam. Zaraz was wszystkich sprzątnę tutaj. Aha. Na pewno jestem... No. Ej, ty dobry w tą grę jesteś. Na żywo musi wejść, nie wiem, ja teraz jestem na antenie i piszę.
Co śmieć miał unicestwił, dobra. Powiem wam tak, ja mam 9 na 10 mam, nie? Polecam życie. Życie jest piękne. Pięknie wam porobiłem. Boże, co ja zrobiłem? Patologia. Toruński. Jestem teraz na antenie. A jeszcze internetu nawet mi nie wywaliło, ty. Jeszcze internetu mi nie wywaliło nawet, ty. To jest dobra myśl. Kurde, abym dostał Żyda. Ja nie wierzę. Kurde, a tak dobrze trwał. Jak ja ucieczenie? No co za gówno! Ta. Nie, no bo was też słychać, ale tak mało. <laughs> To za pigos, nie? Co ja jestem spowolniony? Ktoś mi dał spowolnienie, to nie fair. Jasieńku. Jak z opóźnieniem? Nic nie idzie z opóźnieniem, człowieku. Co za debil! Ja sam się biję, nie? Śmieć. No co? Jak biję mu zaraz łeb, nie? Rozwalę mu to. Co jeszcze chcieliśmy tu zabić? Może klaunity? Weź, nie pajacu. Byłem pierwszy, jestem ostatni. Tompa, ty spokojnie. Ha, ha, ha. Sam się unicestwił, dobrze, dobrze by tak. Ten zielony to cwany jest tutaj. Trzeba go jakoś tak skleić mu wary. Skleić mu wary trzeba lamusowi. Pomogę to. Chodź tu. Co za śmieć? O, shit. To nie złe dymy. On chyba jest po alkoholu. Po wojaku.
Wyjazd lamusie, bo cię dojadę, poczekaj. No nie! Pojebało go chyba. Jakaś peda, głupi.
Badań to gra się wyjaśni, ale poprzednia zasada tylko 3
No ja jestem ostatni, czaisz? To jest jakiś debilizm. Byłem pierwszy, jestem ostatni, zajebiście. Podoba mi się ta gra. Co za lamus? No nie! Jaki lamus, ty? Ja go zajadę zaraz chyba. No właśnie widziałem ten. Ja będę ostatni. <gasps> Dobrze, że to się skończyło, bym dostał takiego bana na życie, nie?
Rozciągawuje do boku, ale nieudolnie. Rafael wyprzedził Matuidiego. Tolisso. Rachid Ghezzal prowadzi piłkę bliżej środka, lewą nogą.
Nie, ja będę ostatni, człowieku.
Ghezzala, Ghezzal! Ale nie sięgnie piłki biegający w pole karne Mateus.
Ja. Kabanosy serio.
Lyon na linii środkowej, tylko rozegranie Anglii. Środek pola opanowany. Na piłkę na trybunach, panowie trenerski Anglii.
No i... Nie wiem właśnie. Jedna osoba. Ale internetu mi nie wydygało. Ale internetu mi nie wydygało, to jest plus, ty. Już mi się to podoba, ten live. No wiem, właśnie zamawiamy sobie niedługo, ale... Po prostu mnie to tak wkurza ten internet nasz. Po prostu i już nie żyje, no po prostu nie. Wszyscy na live'a. Wuja, ciotka na live'a, a nie. Co za raki tu grają w tą grę. Wyjazd ty śmieciarzu, ja cię zabiję, nie? Zielony, ja cię jesteś pozamiatany, nie? Co? Widziałeś to? Widziałeś to? Ty widziałeś to? Zadygiście. Jestem ostatni. Kurde, bloska, kaczka. Na kanale zrobić taką live będą, nie? Tam co jakiś czas tam coś. Tak? No właśnie, to tak będzie przerywać pewnie. Z Orange sobie internet muszę tacie namówić, żeby mi dał. No właśnie, to jest problemik z moimi live'ami. Tam by nie, bo pewnie by tam nic nie zrobiło się. No. Ja będę czekał. Ja będę czekał na moją moment. Mój moment. Patrz, co ja robię, nie? Popełnia sam. On się boi mnie. Ty też się mnie boisz już. Ja jadę za tobą już. Jesteś mój. A jak będę cię objeżdżał teraz. Ja ten jak robi... Ej, ty jaki jesteś? Pomarańczowy?
A ja zniszczyłem tego... O, ja też właśnie tak mam z nim. Dobrze, jest jeszcze połączenie, jest wszystko, live działa, nie? Jak należy. O, nie. Już włączę ta. Tylko. No ja muszę internet, albo się na kabel tu internet zrobię, żeby był lepszy. Co? Dobrze. A ja będę miał nadal live'a sobie będę puszczał, może ktoś bije przypadkowo. Na moim głównym kanale jakbym robił live'a, to by dużo biło osób, ale tak to... Trudno. No. No. A to wszystko będzie teraz, jakoś na święta sobie kupię. Co? O, że Romanie, ty chodź tu Roman, bo cię zaraz dojadę. A wy wzięliście na jaki kanał mój, na Kosiu Kosiu? A ja się rozwaliłem o tego ziomka, on ma 7 zabójstw, cześć. Co za Janusz piłki nożnej. Chodź tutaj. Nie wiesz, co ja zrobiłem. Sam się zabiłem, cześć. <laughs> To nieźle. To nieźle, ziomuś. Dobra, zabiłem tego ziomka. Kolejnego zabiłem. Znowu cię zniszczył. Tego, że ten zielony to mnie wpienia, ja go zaraz zniszczę śmiecia. No ale nie wpadłeś. On, ten ziomek jest za dobry tam, nie? Trzeba go ukocić. Gdzie ten lamus jest? Tu jedzie. Co? Ej, co? Jak on ma takie przyspieszenie poraje? Co oglądacie?
Doskonale. Ofensywny przede wszystkim zawodnicy Lyonu.
Co oglądacie?
Mają tutaj sposobu na to, jak próbować Akcja w ataku postarał się
No nie, ja sobie będę go trzymał. Lubię tak gadać do siebie, do ludzi czasami. <laughs> Nie, nie wyleciałem, jedę dalej. To jest skills. Co za pedał, wyleciałem teraz. No i dobrze mu. Kurde, blaszka. Gdzie jest mój live? Ja się pytam, bo na razie go na YouTubie nie widzę.
Nie są specjalnie niepokojeni przez zawodników z formacji ofensywnych Olympique Lyon. Próbuje Lacazette, ale przekazuje Griezmann
Co ty chcesz? Jakiś widz mnie ogląda, co ty chcesz ode mnie?
Włoskie Paris Saint-Germain.
I powiem ci, że...
Co ty chcesz?
Jakiś widz mnie ogląda, co ty chcesz ode mnie? Powiem ci, że tu jest lepiej niż na tym pierwszym live, nie?
Chce być tą ważną częścią w kolejnych latach. Verratti w kierunku Auriera, Serge Aurier.
Okej. A jutro gramy w GTA, czy nie?
Trzymany i będzie
Okej.
No to też przeładował Unai Emery'ego, żeby w końcu tego rzutu Paris Saint-Germain znalazło.
Dobra, dobra. Mój live się kończy już powoli. Muszę go rozłączyć niestety. Wszystkich widzów przepraszam. Muszę sobie internet kupić. He, he.